Fajnie się pokołyszcie, rozmarzcie, że już niedługo zaś święta. Cicha noc, święta noc, wszystko śpi, a to czuwa Józef i Maryja. Niebiel z Polska ich dziecina, w błogim pokoju śpi. W błogim pokoju śpi. Cicha noc, święta noc, Tobie cześć chcemy nieść, boś pastuszkom oznajmiony przez anielskie Alleluja. Jezu, witamy Cię. Jezu, witamy Cię. Tobie i mnie Bóg daje kolejny rok. Tobie daje rodzinę, świąteczny stół. Tobie i mnie Bóg daje czas. Rok, 2, 20, 40. Do tego, by przygotować się na niebo, na urodziny Pana Jezusa w niebie. Dominika Janusz Żyłka życzą Wam pięknego spotkania przy stole rodzinnym.
Aby największym prezentem byliście wy dla siebie. By te noce, te dni Bożego Narodzenia pozostały was aż do następnego roku. Błogosławionych, radosnych, rodzinnie spędzonych świąt. Wszystkiego, co najpiękniejsze. Szczęść Wam Boże. Dominika, Janusz Żyłka. Błogosławionych świąt.